No i co, czyżby ostatnia część z FC Bayern Monachium, czy nie? Otwieramy w te święta ostatnie saszetki, zobaczymy, co nam tutaj się trafi. Szukamy jeszcze karty z maskotką. Wiem, że na pewno jej nie mamy, także jakiś tam chyba paru zawodników. Pranjic, Breno, Murzynek Breno. On tu był Brazylijczyk, no tak. No tak. O, Unzo, 12 zawodnik. I Contento i Robenik. Jakby ktoś chciał się wymienić za te karty, super. Jeszcze mam trochę kart z 14. Serdecznie zapraszam. Poszukuję tych kart, co mam na liście i jeszcze dodam te limitki z Ekstraklasy tej nowej, bo naprawdę mi się podobają. Jest ich dużo do zebrania i wiem, że ich sam nie zbiorę, więc jakby ktoś coś chciał, to zapraszam na wymianki, bo chcę je zebrać. No nie wiem, kiedy je zbiorę, ale chcę je zebrać. Lam, Otl, Breno i Szwańszczy. I co chciałem jeszcze powiedzieć odnośnie, no to jakby ktoś chciał te karty, to proszę napisać, podam adresik, jak ktoś ma, no najlepiej, no do większą ilość tych limitek, to się możemy fajnie wymienić. A jak ktoś nie ma tych limitek, to zapraszam do obejrzenia tej listy. A tak to mnie inne karty nie interesują, chyba że jakieś też limitki. Tam macie napisane, że limitki też. Ale taki teraz priorytet postawiłem, że ekstra klasę limitki zbieramy. I jeszcze poprzednią tą ekstra klasę muszę też dopisać, bo zapomniałem. Tam mam kilka kart. Kiedyś szukałem tego, o, coś fajnego. Szukałem tych limitek, bo chyba było 12, czy tam 12, 12, 13 było chyba 12 limitek. Gdzieś to miałem kiedyś, ja zapomniałem, muszę teraz przypomnieć sobie. O, i Bernie jest. Uuu, Bernie, super, Bernie, maskotka Bernie jest. Mamy, o, ale fajne jest z tyłu, co nie? Zaje fajne, muszę ten album włożyć. Fajnie to wygląda z tyłu. Naprawdę fajnie bardzo. To jest akurat taki kruczek. <laughs> Mamy Toniego Kroosa z autografem. Ej. Patrz, jaki paszczecik taki. Prawdziwy Aryjczyk. Gdzie on jest urodzony? W Gryfsztat. A, tam jakaś wieś. Gomez, Gustavo Lima, Gustavo Lima i Tymoszczuk. Kolejny raz. No do tych mam nadzieję, że poruszyłem temat. Ajdź. Mamy i tak, mamy Spielplan. Kolejny raz Spielplan mamy. Buta. O, mamy Krafta. Thomas Kraft. Badstuber. Tego Krafta nie miałem. Nie miałem tej karty. Więc leci do kolekcji. Uuu. Jedziemy dalej.
No, otwieraj się. A koszulki jak nie ma, tak nie ma. Ehe. Ribery, Gomez, Van Buyten, Klozet i Jublenkart. I czyżby ostatnia saszetka? I czy coś trafimy, czy nie? I czy będzie pełna kolekcja, czy nie? I co tu mamy? Mamy puzelek oczywiście. O, Tymoszczuk, nie miałem, nie pamiętam, żebym go miał na autografie. Altintop był chyba. Olic, Robben i cieszący się Klozet. No i co? To było na tyle z tą serią. Mam nadzieję, że się podobało i zobaczymy, czy miałem pełny album, czy nie i czy wam go zaprezentuję. To było na tyle. Moje uszanowanko. Cześć.